Na treningach przepracowaliśmy kilka jednostek treningowych w takim systemie. Już wtedy wyglądało to obiecująco, a tutaj, tutaj nawet lepiej niż, niż się spodziewaliśmy.
Szanowni Państwo, czas na oficjalne przywitanie obu drużyn. Zapraszamy zawodniczki na końcową linię boiska.
Może jedyną przeszkodą jest to, że boisko jest trochę większe, ponieważ w codziennych warunkach ciężej jest znaleźć warunki dziewięć na dziewięć, ale to jest tak jak teraz jeden mecz adaptacji i, i poradziliśmy sobie bardzo dobrze. Ja jestem zadowolony z tego, jak to wyglądało, jaka była płynność gry i myślę, że doświadczenie ciekawe dla wszystkich. Myślę, że dzięki temu, że jest to taka pośrednia ścieżka między halową siatkówką, to w miarę bezboleśnie to przeszliśmy bez jakichś większych emocji, bo dalej odczucie jest takie, nie obrażając siatkarzy plażowych, ale dla, dla nas jest to jakby forma rekreacji, więc naturalnie stres związany z rangą spotkania, z telewizją gdzieś tam ucieka bokiem i ja nie odczuwałem tego u siebie, ani u dziewczyn, żebyśmy byli negatywnie zestresowani.
Szanowni Państwo, z jednej strony Jan Bajda Jarosław, z drugiej Energa M K S Kalisz. Witamy serdecznie obie drużyny. Witamy arbitrów. Sędzią pierwszym jest pan Jacek Witwin. Pozdrawiamy gorąco. Sędzią drugim jest pan Grzegorz Janus.
Raczej pozytywnie nastawieni na dobrą zabawę.
Protokół ze spotkania.